Nowenna do świętego Józefa. Dzień piąty. Józef mąż.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie zazwyczaj do określenia takiego statusu społecznego, czyli bycia mężem, to znaczy bycia w związku małżeńskim, używano terminu człowiek lub mężczyzna w zestawieniu z imieniem kobiety, czyli żony, lub tylko ze wspomnieniem, że chodzi o męża jakiejś kobiety. Posiadanie takiego statusu zakładało oczywiście zawarcie związku małżeńskiego. Ten z kolei odzwierciedlał zwyczaje, prawa społeczne i religijne dawnego Izraela, bo w takim żył święty Józef. Pojęcie to jest tak istotne, że sam Pan Bóg określa siebie mianem męża czy też oblubieńca Izraela. Relacja męża do żony powinna odzwierciedlać relację Pana Boga do Izraela i budowana jest na miłości. W Starym Testamencie szczególnym terminem wybranym na określenie oblubieńca jest chatan. Występuje on około pięćdziesięciu razy. Jednak pojawiają się i inne określenia. Baal ponad sto pięćdziesiąt razy. Ona oraz wspomniany w trzecim dniu nowenny Isz, człowiek. Jednak sam sposób zawierania małżeństwa w dawnym Izraelu, dwuetapowy, nie znajduje pełnego odzwierciedlenia, przykładowo w naszej kulturze. Małżeństwo zawierano najpierw w pierwszym etapie jako publiczny wyraz woli stania się małżeństwem. Nazywał się on Aras. Jednak etap ten nie zezwalał na zamieszkanie razem. Trwał od roku do półtora i wyrażał się tym, że młodzi nazywani byli w społeczeństwie mężem i żoną. Mogli razem być blisko siebie publicznie. Mężczyzna już wtedy nazywany był mężem, a kobieta żoną. I wszyscy wiedzieli, kim są oni w społeczeństwie. Trudno porównywać go do znanego nam okresu narzeczeństwa, gdyż w dawnym Izraelu do zakończenia tego etapu potrzebne było wystawienie listu rozwodowego. W przypadku śmierci jednego z małżonków na takim etapie, ich małżeństwa oczywiście, drugą stronę nazywano wdowcem lub wdową, co również nie jest zwyczajem znanego nam narzeczeństwa. Dopiero drugi etap zezwalał na zamieszkanie razem i utworzenie rodziny. Etap ten nazywał się Nisuin.
Józef i Maryja przez oba etapy przeszli, choć właśnie w pierwszym etapie Maryja znalazła się w stanie błogosławionym. Gdy Pan Bóg poprzez anioła wyjaśnił Józefowi całe zdarzenie, nastąpił drugi etap zawarcia małżeństwa. Józef wziął Maryję do swego domu i wkrótce stali się rodziną, choć zrodzony z Maryi syn nie był Józefowym synem. To z kolei oznacza, że Józef jako mąż zajął się opieką swej żony, będącej w stanie błogosławionym. Józef, troskliwy i kochający mąż.
Święty Józefie, ucz nas, jak mamy kochać wpatrzeni w krzyż Jezusa. Módl się za wszystkie małżeństwa, aby Boża miłość była źródłem ich wspólnego życia i wychowywania dzieci, a także za wszystkie osoby poszukujące drugiej połowy, aby odnajdując ją, mogły budować szczęśliwe relacje i rodziny.
Najświętsze Serce Jezusa,
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Maryi,
Módl się za nami.
Przeczyste Serce Józefa.
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.